Dobra, siemano widzowie. W dzisiejszym odcinku
Siemanko, widzowie.
no nagrywamy, mamy już dwadzieścia trzy ka. Zbliżamy się do celu. Zobaczę, czy, czy coś na rynku jest. No dzisiaj będziemy tak, nie wiem, zabijać sobie pewnie, bo chwilę potrapujemy. Zobaczymy, czy nam farma jakaś urosła. No tutaj już rosną farmy nam.
A ja idę jakby coś to ten. Ja idę zbierać y, na na przykład jaksy.
Czemu? Czemu? <laughs> Perła za pięć ka. Perły są takie drogie. Jak coś, to musimy przebić takiego Wojtusia. Dawajcie, przebijamy go, bo on też robi chyba rajwa, że to on chce być najbogatszym na milion tych kaszyków.
Ej, bo my kom...
I dawajcie widzowie, bierzemy,
Ej, ej, kiedy będziemy mieli tysiąc subskrypcji, to będziemy mieli
będziemy mogli wtedy live'y nagrywać. I widzowie,
live. Dopiero dzisiaj zaczęliśmy nagrywać.
live'y będziemy wtedy mogli nagrywać, no i w górę, to subskrybujcie nasz kanał. Dobra. Chyba idę potrapować.
No to nie wiem, ja gdzieś zrobię może skrytkę na skrzynkę. Gdzieś zrobię tutaj sk- skrzynki.
Hmm. Dobra, ja idę na homa, może tam ten typ, typ będzie. Typ może ten będzie, jak coś to bijemy.
No, no to czekaj. Muszę pójść pozbierać drewno.
Co ten typ otóż robi?
No, ja muszę pozbierać dużo drewna, no to...
Chyba ten typo nam w ogóle trapa zniszczył.
Typo?
No, ten typo. Bo w naszym trapie on trapował.
Cheater.
No. Dobra, no kupię. Po prostu Steve'ków do siebie tepam. Bijemy ich. To chce ze mną trapować. O. Jak coś, to może łódkę zrobię na wszelki wypadek.
Jakby z nami może mój brat zagrał, jakby chciał, no to byś, by mógł zagrać. Ale on nie chce. Bo mówi, że to po prostu ten Minecraft to jakieś wirusy. A to nie chcę żadnych wirusy, co nie?
No. Dobra. Jak pod tym odcinkiem będzie
Jak będzie po prostu em, pierwsza nawet początkowo em, sto łapek.
dwadzieścia... Dobra. Jak... Nie, jak będzie tutaj piętnaście subskrypcji, to pod tym...
To robimy... To...
To ja daję swoją... Swoje... pięć ka. pięć ka dla... Albo dobra, dobra, dziesięć. dziesięć podbijmy. Jak będzie pod tym filmem dwadzieścia subskrypcji. Jak będzie, to wtedy dwadzieścia tysięcy... Nie no, dziesięć miało być. Bo...
Ej, ale... Ej, ale tam, em, gdzie jest traf, to jest węgiel?
Nie. Jak pod tym filmem będzie dwadzieścia subskrypcji, to losowo robię losowanie i rozdaję dziesięć ka dla widzów. Jak, tylko musi być dwadzieścia subskrypcji. Bo jak nie, to wtedy, a wtedy nie. Prawda, Kuba? Bo my też musimy zbierać hajs, a tu...
No ja właśnie będę zbierał, bo ja właśnie kopię.
U! Ktoś się do mnie tepa! Ktoś się do mnie tepa! Ja biorę... Ja idę na spawna, na losowe i tepam tego gościa. Ej, jakby tego policjanta wodnego w trapie zabił, to wiesz, jakie my mamy ity?
I zatepam się do niego i zabijam.
On ma... On ma takie itemy.
Nie tepnął się nikt.
Ej, a masz tarczę ty?
Mhm. O, znowu się tepałem. Dobra, tepam go, tepam go. Jak coś, to ucieknę. Dobra, Steve'ek, Steve'ek. Dobra, dednął. To chcę...
Ej, ale a podejrzewasz, jaki ma set? Um, ale wiem, że on ma pewnie diaksa, to?
Ja go widziałem, on ma chyba miecz igrzysk, bo on na spawnie był i on ma seta diaks, takiego wywzora, wzorem takim. I on ma dużo koksów, refy, jakby go zabił, to my mamy po prostu... On się do mnie tepa teraz, on się do mnie teraz tepa. Ja go nie tepam, sorry. Policjancie wodny. Ja przepraszam, ale cię to nie tepnę. Bo na serio.
Bo to jest wielkie ryzyko, tak?
No, jak on mnie nie zabije. Byśmy musieli do, dobrego trapa zrobić. A wagoników nie mamy, bo tamten typ i, i całego trapa zniszczył. No on się do mnie cały czas tepa. Dobra, ja mam pomysł. Tepnę go, ale od razu idę na spawna. Nie no, nie tepam go.
Albo od razu loknij.
Nie, nie tepam, nie tepam. Po co tepać?
Szkoda czasu. Tak?
No, bo ja chcę zarabiać. I tu mam fajnego cave'a. Idę zobaczyć, co w nim jest.
A dużego?
No i dripstone mam. Chyba musimy od Wojtusia. Wojtusiek, on ma kanał i musimy od niego być więcej subskrypcji. Ja, jak to zrobicie, to ja w górę wam zrobię losowanie, nie wiem, dwadzieścia ka. Na serio. Wtedy pozwolę już, wydam swoją całą kasę na dwadzieścia ka.
Nie, albo jak, jak będzie, em, jak będzie na sto subskrypcji, pod tym filmikiem to, to będzie losowanie na sto k. sto, znaczy dwadzieścia k.
Ja mówię, no jakie sto ka, jakie my nie, nie mamy sto ka. Jakby mieli sto ka, byśmy byli w topce. A nie, nie.
Patrz, tutaj jest kopalnia.
Ej, ten gardzie? Gdzie kopalnia? A. No ja zaraz też pójdę chyba pokopiesz sobie.
Ej, patrz, i tutaj jest ukryta skrzynka. Pokażę ci tą ukrytą skrzynkę.
No. I co w niej jest? Nic.
I patrz, tutaj o. Będzie i będziemy mogli tam wszystkie rzeczy.
Ej. Ej, ale nie możemy pokazać. Ale... Dobra, dobra, nic. Lawę mam, no nie. Lawę mam. I to trzeba zabudować, bo ktoś może tym tunelem przyjść do naszej bazy. Chyba myśl. Bo jak ktoś wejdzie do naszej bazy,
A jakby, jakby coś to można zrobić em, na maksymalnej klatce też bazę. Czemu tutaj wszędzie są trapy i dziury jakieś?
no bo trapują ludzie dużo.
Dobra, to zakopię. Lepiej, lepiej tego to zakopię. Jeszcze to jest gravel. Ej, stworzysz jakąś łopatę?
Ja mam łopatę, chcesz?
No dobra, to czekaj, T P accept. No mo...
Mm.
Tepasz się?
Chwila.
Powód. Teraz, teraz chcę się tepać, bo myślałem, że wcześniej się tepnąłeś.
No.
No dawaj mi. Potrzeby rzuć kilo. O, no i teraz to idę.
Ja piszę na tacie, na czacie nowy odcinek na kanale Sigma Jarek. To sprawdzę swoje, czy ktoś...
Co jest za tunele są? Co jest? Jakiś typ robi tunele. Może zaraz będzie tutaj kogoś baza.
Jak, jak będzie jakiś typ, to mnie tepa i mów. To ja szybko tam tepnij się, się i zabijemy go może.
Tutaj są jakieś zmyłki, nie zmyłki. Ile typo musiał to robić? Wyobraź sobie, że tutaj... Wyobraź sobie, jaki to jest taki tunel.
Ten kilof taki jest mocny. Szczerze, abym wo... Ja chyba... Kilof igrzysk czterdzieści ka chyba. Ja bym chyba pozbierał na... I, i kilof igrzysk? Tak, czterdzieści ka. I by później mógł tak szybko kopać, by zrobił największą farmę na tym serwerze i by zarabiali szybko.
Ale ile typo musiał to kopać? Dobra, ja teraz za niego kopię. Może zabuduję, lepiej został, bo wiesz dlaczego. Bo może być typo.
Nie typ... Ej widzowie, nie typajcie się do spawacza, bo spawacz wodny jest, was zabije i w ogóle nie subskrybujcie go, bo nie lubię go.
On, on was...
Albo w ogóle do żadnych typów się nie tepajcie, bo, bo mogę się was strapować i kiedy macie na przykład cały jak set i, i stracicie go.
A w ogóle nie typajcie do się tego szpawacza wodnego i policjant wodny, bo oni zabiją was. I Honor Brain. I Maciek Akarud, bo oni po prostu szkoda itemów waszych serdusz. Ja bym, ja bym wam powiedział sposób, ale na zarabianie, jak był początek serwera, ale ja zarabiałem tak, że po prostu zabi- zrobiłem swoje, swoje drugie konto i myślę, że bana za to nie dostanę. I a już to tak nie robię, bo już nie można. Bo i robiłem nowe konto i się zabijałem, spadałem, robiłem homa tam i zbierałem serduszka, aż do jednego serduszka i później dziewięć serduszek wziąłem na C H jeden, na spawna, do skrzynki, do beczki i później na C H, na te Jarosław jeden trzy pięć siedem wbijałem szybko i na C H jeden i brałem z beczki serduszka i je i sprzedawałem. I to był taki dobry zarobek, tylko oni już to wyłączyli. Taki typ powiedział na live'ie u takiego typa, u Matesi.
U, ale dużo diaksów.
To dobrze. No, ja mam czterdzieści cztery jaksy.
czternaście diaksów było.
No, mieczyk ostro. Nowy odcinek na kanale Sigma losowanie na dwa. Dobra, teraz lepiej wam będzie.
Ja bym też pok- poszedł kopać diaks, tylko mi się nie chce kopać. A Kuba ma takie szczęście, ja bym powiedział, że on ma X-ray, ale on nie ma. Kopie się i słyszy rabę, mówi, gdzież tu rawa jest. I kopie się tutaj, patrzy, jest rawa. No to jest dziwne, ale Kuba na serio nie ma X-raya. <laughs>
Nie wiem, jaki, jak, jakiś był bug, co nie? Po prostu kiedy ym, kiedyś kopałem sobie zwyczajnie, co nie? No to ym, wtedy, no to wtedy, ym, no to wtedy jakby przez, przez milisekundę miałem taki, taki, jakby miał X-raya, taką kreseczkę. Jakby miał X-raya, ale nie miałem X-raya konkretnie.
No.
To, to był jakiś bug konkretnie.
Ja na serio sam myślałem, że on ma X-raya, ale nie ma. Mówię, ma X-raya, a Kuba mówi, no nie mam.
O, jaksy.
<laughs> No widzicie. <laughs>
<laughs>
Ja nie wierzę.
X D.
Ja ci dałem ten mój kilo.
O, dziewiętnaście diaksów mam.
O, kluczy, dwa klucze A F K po czterysta. A ja wystawię jeden klucz za A F K dwieście pięćdziesiąt i zejdzie. I będę na stówkę to. Bo klucze A F K są po czterysta. Dobra, jednak nie. Klucze A F K są po czterysta, ja wystawiam jeden klucz dwieście dziewięćdziesiąt.
X D jakiś typo e, pytał się, jak sprzedać coś na rynku. Jak
Nie pisz mu.
tak.
Niech da pieniądze.
X D, jak, jak on po prostu. On pewnie będzie jakieś sceny kosmosu dawał, co nie?
No, jak typy. No mieczyk X za czterdzieści dwa ka. dwadzieścia jeden. O! Spodnie igrzysk za trzydzieści trzy ka. Ja nie mam tyle. Ale też, ja widziałem.
Ej, bo jest jakiś fajny miecz, powiedzieć jaki?
Jaki?
Ale za dwa K. On jest, on niezniszczalność trzy, zaklęty ogień dwa, grabież trzy, ostrość pięć.
Hmm.
Trochę drogi. X D to dopiero jest drogo. Diamentowy kilo e, za trzy K i siedemset pięćdziesiąt. Szczęście trzy, wydajność cztery.